Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie HUAWEI Nova dwanaście S jesteśmy w stanie włączyć blokadę aplikacji, także zapraszam do oglądania. Aby zablokować aplikację do osób trzecich, musimy przejść do ustawień, następnie wejść w opcję zabezpieczenia i wybrać pierwszą opcję, czyli blokada aplikacji. Klikamy ją. Podajemy hasło naszej tutaj kodu. Jeśli tego nie macie, będziecie musieli założyć taką całą blokadę i wtedy będziecie mieli wszystko zrobione. My sobie wybierzemy teraz galerię, żeby po prostu nikt nie wchodził do naszej galerii. Blokujemy. I teraz, gdy chcemy wejść sobie do galerii, to jesteśmy w pulpicie głównym i klikam sobie załóżmy galerię. Jak widzicie, mam teraz kod. Żeby go wpisać, muszę wpisać nasze liczby, które podaliście do wejścia. I takim łatwym sposobem udało Wam się wejść do blokady. Także dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!